Ludziki? Ogółem to w Fortnite jest taki sobie zderzacz. Czyli taki duży no kloc. No co można o tym powiedzieć? No to jest duży kloc. I ogółem oprócz faktu, że wczoraj tego paska nie było, więc najprawdopodobniej zderzacz zaczyna się ładować, który go właśnie celem zderzacza jest to, aby rozwalić tą wyspę, ale o tym kiedy indziej. W każdym razie, jak dobrze wiecie, to wokół zderzacza jest takie powietrze, takie, że można latać i nie można wlecieć do tej wieży, bo wtedy cię wypycha. Aczkolwiek da się tam... Przepraszam, da się tam wlecieć za pomocą łódki. Takiej oto fajnej motorówki. A więc tak, krok numer 1, musicie wziąć, mieć łódkę i wziąć ją. No, o to chodziło. Krok numer 2. Lecicie do tego miejsca. Dokładnie tego. Krok numer 3, strzelacie. Jeszcze to też rozwalimy. I to. No dobra, nieważne. W każdym razie będziecie wiedzieć, że glitch zadziałał, jeżeli nie będzie powietrza wokół wieży. Na przykład podbudujmy się. No. No właśnie. Glitch zadziałał. Oficjalnie zniszczyłem zderzacza za pomocą motorówki. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania?